Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci fajny przepis, który możesz zabrać na piknik ze sobą, na łono natury, na kwiatki. Cześć, witam Cię na moim kanale. Dziś pokażę Ci fajny przepis, który możesz zabrać ze sobą na piknik. Zapraszam. Co musisz na początku zrobić, to ugotować ryże. Jeden to będzie jaśminowy, a drugi to będzie ryż do sushi albo ryż kleisty. Tak by były troszkę takie rozpadające się. Możesz trochę przedłużyć ten czas gotowania. To, co musimy zrobić teraz, to przesmażyć właśnie mięso. Ja dzisiaj używam z indyka, ale możesz oczywiście z kurczaka albo na przykład z wołowiny. Siekam czosnek dość drobno. Moc pod kuchenką włączona. Dodajemy odrobinę oleju. Do przepisu dzisiaj używamy żółtej curry, użyj jakiegokolwiek, jakie lubisz. Od razu do przesmażonej pasty dorzucam czosnek. Jak przesmaża nam się pasta, możemy sobie spokojnie zacząć szykować od razu surówkę z kapusty, która musi troszeczkę postać, żeby tak się fajnie przemarynowała. Dodajemy odrobinę soli, oleju sezamowego, sosu sojowego, wina mirin i żeby smaki się połączyły, kapkę tłuszczu, oleju roślinnego. Całość dokładnie mieszamy. I zapomniałbym o jednym najważniejszym składniku. Możesz go zastąpić na przykład sokiem z limonki, ale ja dzisiaj daję ocet ryżowy. Teraz nabierze to wyraźnego charakteru. I odstawiamy do lodówki, tak by była chłodna. Zabieramy się za smażenie mięsa. Dodajemy odrobinę jeszcze oleju. Dorzucamy teraz mięso mielone. Pięknie to pachnie, kochani, że was tutaj nie ma. Normalnie ja zaraz będę cały tym pachniał, tym curry. Moja koszulka i skarpetki też. I teraz widzisz, tutaj na patelni to nie jest przypalone, tylko to jest właśnie smak z pasty curry oraz naszego mięska. I teraz, jak to się mówi z francuska, będziemy robić deglace, ale nie winem ani żadnym alkoholem, tylko mlekiem kokosowym. Mm, to jest to, co lubię. A ty lubisz ten kanał? Daj subskrypcję, jak jeszcze nie dałeś, daj lajka. Napisz w komentarzach, czy ci się podobało, a może masz jakiś inny pomysł na akurat to danie, albo robisz takie kulki ryżowe zupełnie inaczej. Pochwal się tym, podziel się tym. A nasze mięsko wygląda już cudownie. Do naszych tutaj aromatów i smaków dodajemy jeszcze masła orzechowego. Mm-mm. Naprawdę powiem wam, że chyba kurna znowu wyjdzie. I ląduje tutaj teraz tak. Sos rybny, sos sojowy i wino mirin opcjonalnie, jeśli nie masz, po prostu pomiń. Ok, super wszystko smakuje. Wyłączam moc pod patelnią i teraz całość będziemy musieli wymieszać razem z ryżem.
Do całości prażona cebulka, kolendra siekana oraz papryka. Dokładnie mieszamy. Czas teraz wstawić to do lodówki na około pół godziny do godzinki, tak żeby wystygło, a ryż złapał fajną konsystencję, dzięki której będzie nam się lepiej kręciło te kulki ryżowe. Pół godzinki minęło i będziemy przystępować do głównej czynności, czyli do smażenia właśnie naszych klopsików. Do tego będziemy potrzebowali jeszcze, tu mam jajka i od razu do jajek wrzucam łyżkę mąki. Musimy to teraz dobrze połączyć, tak by stworzyło nam się takie ala ciasto. Tutaj mamy panierkę panko, jeśli jej akurat nie masz, możesz spokojnie zrobić to po prostu w bułce tartej. Bierzemy sobie odrobinę ryżu i formujemy kulki. I ostatnia kuleczka zrobiona, więc w pierwszej kolejności ląduje to... A, i widzisz, i zrobiłem błąd, bo chciałem Ci o czymś fajnym powiedzieć, że powinno się właśnie, masz dwie ręce, do tego, żeby używać jedną właśnie do jajka, a drugą tylko do panierki do panko. Obtaczamy delikatnie, cyk i w ten sposób nie będziemy mieli takich, jak zazwyczaj pewnie może też Ci się zdarza mieć ubrudzonych dłoni w mące, jajku, no, w tych składnikach. Kładę sobie na łyżkę taką cedakową do smażenia. Hop. I zanurzamy do gorącego, dobrze rozgrzanego tłuszczu. Pierwsza tura już nam się pięknie usmażyła, zobacz, one są takie idealnie rumiane. Super zachęcające do tego, żeby je zjeść. I będziemy wydawać odrobina suróweczki i teraz chrupiące, pięknie aromatyczne kulki ryżowe. Może jeszcze odrobina chili, tak żeby ładnie wyglądała. Smażone kulki ryżowe, fajny pomysł na obiad, ale również na to, żeby wziąć je ze sobą na przykład na piknik. Polecam Ci, zrób ten przepis. Tymczasem do następnego przepisu. Cześć!